Cześć, tu Lisi Lis. W dzisiejszym filmie będziemy ostatnie już prace polowe, czyli talerzowanie słoneczników. Talerzówka ostatnio pracowała w ciężkich warunkach na ziemniaczysku. Zobaczymy, czy w ogóle jest ropa. Dużo nie trzeba, tam z 2 litry wystarczy. Powiem wam, że tak na styk jest. Tego nie zobaczycie, ale jeszcze starczy. Dobra, palimy Ursusa i bierzemy piłę. Idziemy pracować. Orki zimowej chyba nie ma co robić, bo nie ma co orać. Patrzcie, jak to się sarny kręcą. Zresztą jest za mokro na orkę. Za 3 dni ma znowu dopadać, jakiś śnieg ma przyjść. To nie. Tak zostanie na zimę. To jest talerzowane, czy wszystko jest talerzowane. I to też będzie stalerzowane. Musimy pociąć tą sosnę. Ona jest tutaj już od roku ponad. Słoneczniki zostały zebrane. W tamtym roku na nasionach kolekcjonerskich słonecznika przybyło 1200 zł, ale niestety ubyło, bo kupiłem łącznie tutaj na te 20 arów. Kupiłem nawozy, siewniczek za 1200, nasiona to łącznie wyszło jakieś 1700 zł, więc nadal na minusie. Ale w tym roku poszło tutaj niecałe 20 zł, a z tych słoneczników, co za mną są, myślę, że jakieś może 10 kilo by było, no to jakieś 480 zł na plusie. Bo nasiona kolekcjonerskie naprawdę świetnie się sprzedawały w tamtym roku, znaczy w tym roku, w lipcu. Więc śmiało można jeszcze raz zasiać, tym bardziej, że to jest najsłabsze pole. Ale patrzcie, nie ma tu trawy. Tutaj darnina rosła. O, widzę, trochę psianki nawet jest pod tym, pod lasem. To niedobrze, że tu psianka rośnie. No, mamy kolejną nieciekawą sprawę z nasionami.
Tak, to jest jakieś 20 arów. W następnym roku, skoro mam siewniczek, można też zasiać słonecznik, spróbować. Oczywiście bez nawozów, kupimy tylko nasiona. Kilogram albo dwa, zobaczę, może dwa gęsi się posieje, bo i tak tu będą słoneczniki, zejdą z tego, co się rozsieje. Jakieś 300 zł mogę w to zainwestować. Nasion spróbujemy sprzedać za 1200. 900 zł na plusie z takiego kawałka to by było bardzo fajny wynik, bo tutaj, tak jak mówię, jest słabe pole. Te lasy wszystko praktycznie zabierają. Tu jeszcze trzeba trochę tych sosen pociąć. Pełno chwastów jest właśnie, dlatego chcę kupić nasiona i litr bandura. Może racer troszkę tak z 200, <laughs> ze 100 ml. Nie testowałem racera w słonecznikach, ale myślę, że sam bandur to wystarczy. Także ten, bierzemy się do pracy, no co, zaraz noc, tak? A tu nic nie jest zrobione. Trzeba najpierw pociąć tą belkę. Czym czy Husqvarna odpali. Statyw by się przydał. Statyw Ursus. O. Statyw Ursus. Można by w sumie tu... A może by to zrobił najpierw? Do tego pniaczka?
Dobra, teraz sobie to przerzucimy na tą stronę, tylko stalerzujemy ten kawałek. A czy Ursus będzie wychodził pod górę, bo talerzówka jest głęboko ustawiona. Zobaczymy.
Za owoc? Żurawina?
Jak żurawina to można do herbaty dodawać. Nie wiem, trzeba sprawdzić w internecie. Tak to wygląda, uprawione jest. Teraz tylko zabrać drzewo, przerzucić na tą stronę. Ten pasek zrobić i koniec pracy na ten sezon. Pole uprawione. Sprzątamy piłę. Drzewo zostawiamy. Może nikt sobie nie pożyczy. I to by było na tyle w dzisiejszym filmie. Cześć. Lisi Lis.